Witam dzisiaj o jednym z takich bóli, które bardzo potocznie nazywamy czy postrzałem, czy lumbago. Ból, który jest nagły, ostry, ścinający, przycinający nam jakby kręgosłup lędźwiowy w pasie. Często mylony jest z korzonkami. Jest to taki ból, który troszeczkę można wyeliminować innymi sposobami, które nie działają w przypadku na przykład bólów związanych z dyskopatią. Także zapraszam. Zanim przejdę do omawiania przypadku, to dwie informacje. Nie będziemy się tutaj kierować, czy nie będziemy wchodzić w anatomię, czy też w przyczyny tego bólu, ponieważ jest to ból związany, czy jest to efekt w następstwie wielu problemów związanych z kręgosłupem lędźwiowym, od błahych po te trudniejsze, cięższe, jak dyskopatię, a zaczynając na przykład od napięcia mięśniowego, osłabienia mięśni, przeciążenia mięśni po sporcie, po aktywności fizycznej. Druga rzecz, no musicie zawsze się zdiagnozować, czy to u lekarza specjalisty, czy tam u fizjoterapeuty. Zawsze warto to zrobić, zanim zacznie się coś tam szukać, tak, na swoją rękę. No i jeszcze jedna rzecz to taka, że jeśli uważasz, że ten mój kanał jest pomocny, to zapraszam do wsparcia. Słuchajcie, przechodzimy do omówienia problemu. Problem następuje bardzo podobnie jak w większości przypadków z kręgosłupem lędźwiowym. Nagły strzał, ostry ból w kręgosłupie lędźwiowym, opasujący, usztywniający, czy to na wskutek jednego ruchu, jakiegoś szarpnięcia, podrzucenia dziecka, czy też wiele razy powtarzającej się czynności, nie wiem, na działce, kopanie w takich złych pozycjach. I teraz ból charakteryzuje się tym, że macie ograniczony ruch do przodu, sztywny, ale siedzenie przynosi ulgę. Chodzenie, jak się rozruszacie, przynosi ulgę, jak będziecie pilnować wolnego kroku. Dalej, skręty przynoszą ulgę i skłony w bok także nie są ograniczone, przynoszą ulgę i nie bolą. Czyli troszeczkę coś innego, coś nie do końca podobnego jak przy dyskopatii, gdzie to wszystko jest prawie zablokowane z bólu. I teraz chciałbym Wam powiedzieć to, że w przypadku leczenia na przykład bólów związanych na przykład z dyskopatią, raczej wypuszczamy powietrze z brzucha, raczej napinamy mięśnie brzucha, żeby ustabilizować ten kręgosłup, żeby nas nie bolał i jakoś się przemieszczać. Tak tu spróbujcie, jeśli Wam nic nie pomagało, to spróbujcie zrobić to, co teraz Wam powiem. Przy zmianie pozycji zawsze, jak będziecie na przykład siedzieć, zróbcie wdech Głęboki wdech w brzuch, napchać powietrza, a następnie, jak będziecie siedzieć, ręce na uda i z pełnym brzuchem zmienić pozycję. Zobaczycie, że nie będzie boleć. To samo, chcecie usiąść, napchajcie powietrze w brzuch, żeby był pełny brzuch i siadajcie. Dalej, z pełnym brzuchem połóżcie się na łóżko w ten sposób, żeby nogi były w górze i powolutku położyć je w ten sposób. Tak? I jakbyście chcieli wstawać, nabrać powietrze w brzuch i najlepiej nogą, tą, która jest nie po zewnątrz, na którą będziemy stronę schodzić, nacisnąć w łóżko, wtedy bez problemu się obrócicie i podniesiecie. Z pełnym brzuchem zmieniajcie pozycję ciała. Wtedy zobaczycie, że będzie dużo, dużo lepiej. Dalej. Różnica jeszcze jest jedna między taką formą dyskopatyczną leczenia dyskopatii. Otóż to, że jak się położycie na brzuchu, to ta pozycja przyniesie Wam naprawdę fajną ulgę. Będziecie leżeć i będziecie się super czuć. Jednak jak będziecie chcieli wstać i za chwilę coś zrobić, pójść i tak dalej, poczujecie zwiększony, wzmożony ból w kręgosłupie. Więc tutaj ta sytuacja jest odwrotna. Pamiętajcie, na pełnym brzuchu, jeśli Wam nie działają terapie na kręgosłup lędźwiowy związane z dyskopatią, z zablokowaniem, spróbujcie napełniać brzuch powietrzem. Zresztą, jeśli weźmiecie głęboki wdech w pozycji stojącej, siedzącej, to poczujecie, jak Wam się rozpierają żebra, przepona i czujecie ulgę. Więc to będzie taka właśnie różnica w dobieraniu jakby terapii, żeby wiedzieć mniej więcej, co zrobić. Nie stosuje się żadnej rehabilitacji w tym przypadku, w tych 4-5 dniach, raczej maści przeciwbólowe i wypoczynek. Także nie kombinować, nie ćwiczyć za bardzo, raczej żyć spokojnie, a zmiany pozycji wprowadzać z pełnym brzuchem. Także to tyle na dzisiaj. Może się komuś to przyda, jak poszukuje. I pamiętajcie, polecajcie, subskrybujcie, wspierajcie, jak Wam pasuje mój kanał i do zobaczenia.